Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Influencerki. Jak możecie tu zauważyć, brakuje czegoś. Brakuje stolika, w sensie tam stacji pracy, dlate... i paru jeszcze innych rzeczy, ponieważ yy, wyprowadzamy się dzisiaj. To także dzisiaj wyprowadzanko. Znalazłam, powiem wam, jeszcze inny dom, który mi się w ogóle spodobał i stwierdziłam, że wiecie, że to jest w ogóle to coś. E, czekaj, czekaj, tylko ja bym chciała tak, żebyś ty, wiesz co, moja droga,
Shamagra, Sublurf Baroda, Bruhana.
od razu zrób sobie transmisję.
Wavu, Ruskan Lumpima, Muchipiti?
Nie rozmawiajcie, później sobie porozmawiacie. E, znalazłam właśnie domek, który mi się po prostu tak spodobał w galerii. Go troszkę oczywiście przerobiłam, on nie jest, wiecie, e, wędkuj, dobra, za chwilę to wrzucimy. E, a ty, Dylan, możesz w tym czasie zaprosić Dianę, bo chcę powiedzieć Dianie, że się wyprowadzamy. cztery tysiące. Oczywiście domek nie jest skończony, ponieważ po pierwsze nie chciało mi się całego robić, bo nie ma w tym takich fragmentów, jak wiecie, później się coś dodaje małego.
Teebs, Chefinaz Nabim Rabaza.
Także co ty tu masz?
Orb, Nurchel, Lumbuk Murnawaj.
Poczucie oczarowania kimś w pobliżu. A ty! A ty, łobuzie. No. Także nowy domek dzisiaj. Yy, dobra. Także Diana przyjdzie, pożegnamy się z Dianą i będziemy właśnie sobie... Yy, czekaj, ty nie masz co robić, nie? Wypoleruj do perfekcji. Lecisz. Sadzisz, no. Także nowy domek i w nowym mieście oczywiście. Także chodź tutaj się z Dianą przywitać, bo wiecie, to, że się wyprowadzamy, to nie oznacza, że zerwiemy sobie kontakty, nie? Czyli będziemy Dianę dalej zapraszać. Mm. I tutaj, wiecie, a wręcz zabawny prezent, wiecie, w ramach takiego pożegnania, że już nie będziecie sąsiadkami po prostu.
<laughs> Whippy.
Ubarig.
Dobra, to daj.
Dopa Harfin.
Ja tu tylko jeszcze sprawdzę, jak wygląda te punkty sławy.
Oh.
No, dzisiaj już musi być, <laughs> dzisiaj już nie podaruję.
<laughs> Yamasu. Parsagat Yazil.
Dzisiaj sobie Larissa już tutaj... E, dobra. A ty musisz, mój drogi, zdobyć odczucia.
Letter.
Wiesz co, wspaniale było spędzać czas z tobą. Będzie co wspominać.
Kisana maybe.
Z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych. Nie ma co...
Umpa-free.
Ojeju! Wiecie, jakie to jest świetne, że akurat w tym momencie, w którym, wiecie, ona się
Yazip, <laughs> Bimbus.
Finib Nikva.
wyprowadza. O.
Uh, Flizza.
Guma.
E, dobra, zakończ transmisję.
Abusharb.
Nibs.
Um, I co?
Pando, Snursh, Wallapepso,
I sobie będziemy się przeprowadzać. Dobra, tylko schowamy sobie drona. Znaczy, Larissa, musisz go sobie schować. Chodź sobie go schować szybciutko. I Dylan, chodź ty może.
Renglar, Mogarish Brenna
Ym, czekajcie, gdzie to
Ah.
Sanush Maboon Varric.
było? Tu? Tu.
Pachor.
Przenieś rodzinę.
Wobi.
Lomish
Nosok.
Przeprowadzamy się do nowego miasteczka, The Soul Valley.
Ankom Revolva. Nibna.
Chyba tak. Stwierdziłam, że skoro ona jest Zostań Gwiazdą, no to nie kombinujmy i po prostu idźmy w nie. Jesteśmy. E, dobra, ślad ekologiczny, bla, bla, bla. Także tak, już Wam przedstawiam, jak wygląda ten domek. E, bardziej nowoczesny. Stwierdziłam, że ja chcę właśnie coś takiego. Mi się wydaje, że bardzo fajnie tu pasuje, mimo że właśnie, powiem Wam tak, wyróżnia się, ale oto, wiecie, też on nie jest wykończony, widzicie, tutaj na zewnątrz praktycznie nic nie ma. No, okna są też różne, bo zmieniałam koncepcję w trakcie... A skrzynka co tu robi? Um, schowajmy ją. Znaczy nie schowajmy, tylko ją przenieśmy. Także wiecie, tu będą zmiany, ale to po prostu z czasem i chwila. Ojojoj, ile tu jest tych rzeczy. Ej, skąd te rzeczy się wzięły? Um, dobra, więc tak tutaj stanowisko Larissy. To jest po prostu, wiecie, jej pokój. Um, i, ale naprawdę, skąd te rzeczy się wzięły? Czy to nie są może rzeczy Dylana? No, to są chyba rzeczy Dylana w ogóle. Także posprzedajmy może coś, bo niektóre to się nam w ogóle nie przydadzą. Um, czekajcie, co ja jeszcze schowałam? Alarm chyba schowałam. Um, czy to jest ten? Nie, bo to jest przeciw... Czy ja go sprzedałam? Nie wiem, może. Hm. No cóż, trudno. O nie, tu jest, dobra. Weźmy sobie może go tu przy wejściu. I na razie nam starczy, już wam pokażę, jak on się tutaj prezentuje. Ja go pozmieniałam w, praktycznie w całości, także chodź tu, Larissa, od razu szybciutko. Weź mi wyrzuć tutaj ten filmik i sobie od razu też rozpoczniesz transmisję.
Eh?
Dylan, ty sobie możesz iść, nie wiem, pobiegać, iść do domu, jesteś koło domu, ale okej, dobra, leć uprawiać jogging, bo ty do pracy nic nie masz. Ty masz wolne, dobra. E, więc tak, tutaj mamy kuchnię, czarno-biała, tutaj już mamy troszkę jakiegoś biel, no mamy, mamy biel, w ogóle tapeta jest prześwietna. Larissa, a to dobra. Okej, to skoro czekaj, jest transmisja, to wiesz ty co, wyślij sobie też aktualizację. Promi stare filmiki, tutaj mi jeszcze to porób i od razu możesz sobie nagrać filmik. Ja bym chciała, żebyś nagrała zabawnego vloga z przeprowadzki. Ale wracając, yy, może przyspieszę troszkę.
Yy, więc tak, tutaj właśnie mamy ten, tą jadalnię. Chciałam tutaj ogólnie wstawić drzwi, ale nie chciało mi się, wiecie, yy, zmieścić, bo cały czas mi blokowało i okej. Tutaj mamy salon. Salon to jest w ogóle, wiecie, praktycznie to jeszcze nic nie ma, ale no, tak jak mówiłam wcześniej, wolę, wiecie, po trochu po prostu sobie dodawać rzeczy.
Rowena.
Jak widzicie, to nie ma takiego czarno-białego samego w sobie, bo stwierdziłam, że ja tak nie chcę.
Yakalau Dunba.
Mi nie przeszkadza, że jest, wiecie, troszkę, można powiedzieć, pomieszane.
Nisoda.
O, Dylan się już wykąpał.
Arbany.
I tak, jak widzicie, no tutaj mamy malutką łazienkę, tutaj mamy taki przedsionek, ale tu jeszcze pewnie też będę coś, wiecie, wkładać.
Nisibi Flina.
No to jest pomieszczenie, tak można powiedzieć, praca Larissy.
Nay, yeah. Snubara. Dubna.
Później idźcie załatwić, kochanie moje.
Wesa Boo Muchi Oh, Yoga.
Yy, więc tak, no tu jeszcze też pewnie będę coś wsadzić, wiecie, jakieś tam jakieś tam rzeczy.
Bobsini, Nabo, Nisa Faba, Quafika Bimo, Stefane Leonardo, Pardu Skitna, Jabba Harbal.
Yy, co dron transmisyjny.
Oh.
Dobra, no to sobie idź do toalety. Dobra.
Pandoli Usamet, Tibo Manza,
Yy, już przestał nagrywać, więc...
Fuma, Samzoma, Snubara, Dubna.
O nie, nie to, nie to.
Oh yeah, Hog.
Więc tak, schowaj do wyposażenia, a tego drugiego włączmy sobie.
Oh, Chelner. Gana Shuna, Kiarba Lonsif, Bobsini, Nabor.
I tak. Tutaj mam sypialnię. Jak widzicie, sypialnia, łóżko zostało to samo, tam zostawiałam je. Podobało mi się to niebieskie. Stwierdziłam, że na razie zostaje, aczkolwiek widzę, że teraz mi to tak nie pasuje. Nie wiem, czy jeszcze nie będę zmieniać, ale na chwilę obecną niech jest. I, i tutaj mają, to jest taka główna sypialnia i stąd mają po prostu przejście. E, czekajcie, jeszcze tylko tu je zaznaczę, żeby... A gdzie jest ten filmik? Czy ona go nie nagrała? Naprawdę nie nagrała go? To leci mi kolejny nagrywać. Tak nie może być. Yy, na razie nie. Widzieliśmy się przed chwilą. I tak, przyspieszę oczywiście. I tutaj jest jakaś łazienka, ale widzicie, ona jest dosyć duża i ja nie wiem, czy jej w ogóle nie będę zmniejszyć. Może coś tu wstawię, w sensie... Nie wiem, czy tego pokoju po prostu. To będzie w przyszłości pewnie dla dzieciaczka jakiegoś ich. I tutaj po prostu nie wiem, czy tego nie zmniejszę. Tak myślę, wiecie, to też zmniejszę tą łazienkę, bo taka duża nie jest mi potrzebna i tu po prostu wstawię może jakiś sprzęt do ćwiczeń, skoro, skoro Dylan tutaj tak lubi ćwiczyć, nie? No, tu też wiecie, no mam wejście na balkon, na balkonie też nic nie ma, jakby się przydał, no już wiecie, nie mówię właśnie o zewnątrz, nie? Także no, tutaj to wiecie, tylko basen jest, także no tutaj jeszcze jest troszkę roboty, ale wiecie, jest wiosna. <gasps> Udało się! Wreszcie!
Pipawa, Whiffaloy the Proti, Dota Vep Harfin.
Wreszcie mamy to, uwaga. Drugorzędna gwiazda, wzrost sławy Larissy zaczyna zajmować coraz pewniejszą pozycję w świecie celebrytów.
Nukum Galank, Yum Saprita.
Możesz teraz oficjalnie mianować je drugorzędną gwiazdą.
Umpatash Yalma.
Wreszcie się udało.
Sepane de Prodi.
E, jako trzygwiazdkowa celebrytka może, może wybrać sobie dwa kolejne bonusy sławy.
Uxanel your blick. Lurvy de Scoob.
Może też przytulać fanów i robić sobie z nimi selfie.
Ah!
Niestety jej życie wzbudza coraz większe zainteresowanie paparazzi i pojawiając się publicznie, Larissa musi na nich uważać. Na szczęście istnieją sposoby, by zachować odrobinę prywatności podczas wypraw w miasto.
Telvajero Umpra.
Larissa może wykorzystać lustro, by założyć kamuflaż gwiazdy. Jej. Dobra, to co? W końcu weźmiemy sobie ten nowy punkt sławy.
Zamonis Arrow. Oh, this
Ym, co tu mamy? Więc tak, zarwana noc, zyskaj premię do energii i prowadź maraton transmisji charytatywnych. Dzięki otrzymaniu premii do energii, która sprawi, że pomimo zmęczenia Larissa będzie w stanie wytrzymać bez snu długie godziny, może ona teraz zarwać noc. To idealny sposób na prowadzenie całodobowej transmisji charytatywnej, która jest teraz dostępna za pośrednictwem drona lub stanowiska filmowego. Dobra, czy my mamy tu coś, co by się nam przydało? E, darczyńca, chodząca inspiracja, to też było w sumie fajne, a to z tym... Um, hmm, hmm, nie, własna marka. My idziemy w tym kierunku, także tutaj zaznaczam i pewnie dalej nie możemy iść.
soda.
<laughs> Tak jak myślałam. E, pionierka, nie, nie możemy iść, także no musimy tam czekać, ale już mamy trzeci poziom, czyli już wiecie, połowa za nami.
Sepane Jizza. Yob Prodi. Urabao Vinva.
Nawet większa część jest za nami, także no, no.
Lurvy de Scoob. The Genzi Kimbalaya.
A tu co się stało? Czy ktoś z was się popuś- popuścił? W ogóle z chęcią bym, powiem wam, też yy, sprawdziła, jak wygląda to.
Rolsh.
Dobra, recenzja kosmetyków nie będzie. Ym, w sensie, wiecie, jak wygląda to... A gdzie jest dron? Co on tu robi? Przecież ty nie byłaś na dworze?
Ah.
E, dobra.
Oh.
E, niech się rozpocznie transmisja.
Oh.
Larissa, chodź o... Może też wypróbujemy, ale to w następnym odcinku. Pomontuj. Żeby był już filmik na nie wiem, bo dzisiaj wrzuciliśmy to może na wtorek, ale wiecie, teraz już zaczynamy troszkę rzadziej, żeby zobaczyć, czy wiecie, coś nam to ułatwi, czy nie ułatwi, czy będzie gorzej. Dobra, czy mamy resztki? To sobie zjedz, tu sobie posprzątaj. I też myślałam nad zwierzaczkiem. Myślałam nad zwierzaczkiem, tylko powiem wam, cały czas nie wiem, czy chcę kota, czy psa. Ogólnie ja bardziej wolę psy, ale nie wiem właśnie, czy im nie dać kotka. No, powiem wam, że nie wiem. W sumie by było fajnie, ale nie wiem, czy w mojej nadchodzącej serii nie dam kotka, także <laughs> to też jest, ale nie wiem sama jeszcze.
Oh. Ah. Huh?
Mamy jeszcze troszkę czasu. Pomyślimy. Może, nie wiem, wiecie, będzie jakieś zrządzenie losu i się wtedy okaże, że warto wziąć. Dobra, ty zjadłeś, ale mój drogi, posprzątaj po sobie. Yy, posprzątaj i ty jesteś ogarnięty. Dobra, do pracy też nic nie musisz robić. Jak ty masz w ogóle złośliwość? Uhu. Snowboarding.
Um, hmm, hmm. O, z nią masz takie dobre? Wyślij sobie jej es em eska. O, na Lani też. To wyślij es em eska. Jutro, tak mi się wydaje, że jak przyjdziesz z pracy, bo czekaj, ten, którym dziewiąta do piętnastej, to sobie wiecie co, skoczymy, mi się wydaje, na siłownię tutaj, tą dla tych, wiecie, gwiazd. Zobaczymy, jak, wiecie, na Larissę to pój-, będzie działać. A ty nie masz tu światła? <gasps> Ojeju, wiedziałam, że o czymś zapomniałam. Dobra, ale my się widzimy już następnego dnia.
Vadish.
I jak widzicie, mamy komitet powitalny, coś co uwielbiam po prostu.
Ah, dag dag.
Mm.
Oh. Ah.
Powitaj nowego sąsiada.
Oh.
Dylan jest już w pracy.
Benaliba. Tamara Gorsai.
E, witamy w naszej okolicy. No, dzień dobry. Vanessa, podziel się, ona jest jaka obiecująca debiutantka. Mhm, podziękuj za przybycie. A później możesz wyprosić.
Yalik? Varobi Muma? Ah, Rishi Pendo.
E, nie lubię, powiem wam, tych komitetów.
<laughs> Nar Yanka Bamu.
Może następnym razem, może tak. Ej, ale przynajmniej troszkę sobie.
Zampa Bash.
E, musisz iść, to leć. E, czekajcie, tutaj. Dobra. I wiesz co, ty nie wiem, czy skończyłaś tam, o, dodaj efekty. Ja bym chciała, żebyś jeszcze sobie wzięła tą transmisję. No, no to ci pójdzie dosyć szybko. Eee, nie, Diana, dzisiaj nie, może jutro. Udało się dodać efekty, to się cieszę. I jeszcze dodaj efekty przejścia. Widzę, zabawa ci tutaj trochę. Oj, rachunki. O co wam chodzi zaś z tymi... Dobra, opłać te rachunki. I ogólnie możesz wziąć pocztę. E, dobra, tu już nic. To dzisiaj nie wysyłamy nic. I tak, czy tutaj coś jest? E, sterta prezentów, co jest niepotrzebne. Dobra. To ty, Larissa, sobie możesz chodzić, po-, poćwiczyć sobie jogę. Bo czemu by nie? W ogóle ten strój mi się podoba. W sensie ten strój do ćwiczeń nowy też mi się podoba, <laughs> także. E, dron za chwilę padnie, ale to niech padnie. Jak Dylan przyjdzie, to się może nie, ani nie będzie ja, tylko sobie od razu mi się wydaje uderzymy właśnie w tą siłownię.
Ah.
O, Dylan ma już awans. Tak myślałam, że tak będzie. Co słychać, Larissa? Ostatnio zrobiło się wokół ciebie sporo szumu. Zaproś na spotkanie. W końcu nasza przyjaźń zaczęła się w-, znacznie wcześniej niż, wcześniej niż twoja sława, nie? No tak. To wiecie co? Zrobimy inaczej. Po prostu też weźmiemy Dianę z nami do, y, siły, na siłownię.
Siłownia weź na klatę, no, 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 nice, nice, niezła nazwa.
Surfna.
Yy, dobra, więc tak, wy sobie dziewczyny możecie od razu sobie porozmawiać i chodźcie sobie, nie wiem, pochwal strój, ma fajny strój na siłownię. Ym, do basenu może nie, chodźcie może sobie tu, co wy na to? Yy, chodźcie sobie może poboksować razem, ćwicz ciosy razem, ale bez Dylana, bo Dylan mi się wydaje, że to pójdzie na coś innego. Może chodź tu. Yy, może też poznasz jakichś ludzi. O, to jest nasza sąsiadka. Możesz w sumie poznać naszą sąsiadkę. <laughs> Spróbuj się przedstawić. Nienawidzę tego. O, Don Lotario. Przyjazne powitanie. Przywitasz się z nim? Przywitaj się z nim. Przyjazne powitanie, mentory. O, może ci, wie, wiecie, taki trener, nie? Osobisty. No nie wiem, czy nie macie tego samego tatuażu. Nie, myślałam. Dobra, nie macie. Um, tak, już?
Ah, Sul Sul.
Jeszcze nie. Przyjazne powitanie jeszcze raz.
Moochie Peachy, go on.
Dobra, już chyba idzie.
Uh-huh. Hemka Harbdal.
Poznaj, porozmawiajcie sobie chłopaki, trochę pochwal szczerze.
Sabomanukum, Bibois. Nonafesh, Yasharu.
Um, paroduj innego sima.
Yano Zorpal,
Na przykład jak się nie ćwiczy na siłowni. Rozmawiaj o gotowaniu. O, tutaj mamy Branta, to też możesz poznać.
Sheba. Sebene? Shifa.
Zawsze milej. Dobra, jak tam Larissa z...
Zupta.
Aha!
Co na ciebie tak reagują?
Oh, Borizea!
Wait,
Weź popozuj dla paparazzi. Dawaj no. Matko, i to jest okropne.
Yumba! <laughs>
Dobra, czy ty sobie tu rozmawiasz?
Yanabi.
No rozmawiaj. No wiecie, chciałam też, żeby właśnie poznał trochę. Bo wiecie, widzę, że nie zna ludzi, a szkoda by było.
Yeah.
Niech sobie popoznaje jakichś chłopaków. <laughs> Larissa, jaka poza.
Hmm.
No. Pięknie.
Sharby, Sharby.
O nie, on tu mi przejdzie i mi popsuje ujęcie, tak? Czy nie? Jak myślicie, co zrobimy może se fotełę na miniaturę może? Dobra. Wiecie, nasze pierwsze paparazzi. Czy ty jesteś fanem? Nie jesteś fanem. Jest tu ktoś fanem?
Oh, Bimba! Boy Schmezel.
New play.
<laughs>
Tak, mamy fana.
And Pechimo, Mirbani, Patur,
Obejmij fana. Daj autograf. Bądź miła.
Arvin Duba, Bene, Quo.
E, dobra, jak tam? Okej, troszkę zapoznałeś się, także chodź sobie poćwiczyć dalej. E, Melanie, z kim ty tam? Mm, dobra, tak już? Zrób sobie fotkę z ręki z fanem. O, zróbcie sobie z Dianą zdjęcie. Okej,
Yabya
Go, Lark.
Larissa już w takim miejscu zaginęła.
Flumush. <laughs> Yibs.
E, czekajcie, czy tutaj to się robiło?
Yalma Kulu.
Erishub.
Ojej, gdzie to było?
Weebs.
Mm.
Yasmis. Oh, Alvarez.
Calgo.
Zrób zdjęcie z...
Ah.
E, zrób sobie zdjęcie z Dianą.
Ah.
Gobi?
No, zrób się sobie jakieś ładne.
Oh, yes.
Flurba. Ooh, Choba Quimsba.
Tylko nie wiem, czy wam się, wiecie, już załapie.
Alavine.
Boy.
Angie.
Nie, czy on tam będzie z tyłu? O nie. Popsuje nam zdjęcie. Najgorzej. Tylko w ogóle Diana całkiem inaczej wygląda z, w tych krótkich, w sensie w krótkich, w sensie w tych włosach, a nie z tą jej burzą włosów.
Whip. Weevil Bebso. Zarb's Canoe. <laughs> Merstafusha.
Ale no, dobra, mają zdjęcia.
Children.
O, sąsiadka. O, jeszcze mi się to podcięło troszkę, no ale czemu nie? Dobra, Dylan sobie ćwiczy. To sobie ćwicz.
Dag dag.
Jest tu gdzieś Nalani? Nalani, where are you? Może na dole gdzieś? Nalani sobie chyba poszła. A nie, bierze chyba prysznic. To jest Nalani? Chyba tak. Poznają po fryzurze. O, idzie gwiazda, widzę. Yy, o, już proszę, już chcesz tutaj pływać. Czekaj, wiesz co ja bym chciała, żebyś z Nalani sobie porozmawiała. Bo jakoś tak, tak, tak wam troszkę kontakt spadł. A nie chciałabym tego. No. W ogóle wiecie, trzeba się wypytać, jak tam wiecie, sprawa z Dianą, nie? O matko, to ty jesteś naprawdę... Dla ciebie też widzę jest, mój drogi, koniec treningu, także weź sobie prysznic. I później weź pęcherz. Sobie ogarnij, a my tu poczekamy na Nalani. Popraw humor. Poznaj.
Oh. Darna.
I weź się zapytaj, czy jest z kimś w związku, bo jestem ciekawa.
Sul Sul. Maline.
Ym, I później możesz od razu inni simowie zachwalaj innego sima Diana.
Ah, uh, Gorba. Hey, <laughs> Bruce.
Zachwalaj ją.
Wadisa.
Dobra, dziewczyny mają co robić.
Huh.
Poczekamy, aż się Dylan tutaj ogarnie, już będzie czyściutki.
Exit.
Dzieci ocalą.
Benib Nitva. Piguna.
Nalani jest singlem.
Oh, Pimpini.
Hm.
Yeah.
O, z przyjemnością ją poznam.
Sul sul.
Hehehe. Dobrze.
Uh, Yalik?
Spiknij z Dianą. Dawaj. Póki tu jest, bo ucieknie za chwilę. <laughs> Szybko, Larissa, dawaj. Dawaj, dawaj. Szybciutko. No.
Peppa Moy Zerxel? Philpin.
Diana to chyba niezła sztuka.
Huh. Sul sul.
Przedstawię się, gdy ją zobaczę. Ojeju. Podoba mi się to. Dobra, ale wracamy do domu. Będę was tu... A w sumie jak już tu jesteście, to może się ogarnijcie. Albo dobra, wiesz co? Um, chodź, skorzystaj i sobie... Nie wyszło to za dobrze, nie sądzę, żebyśmy kiedy... <laughs> Ojeju, naprawdę? Spokojnie, ja to ogarnę. Także spokojnie, dobra, wy się tu też ogarniacie. Także będziemy kończyć ten odcinek, bo wrócę do domu, jeszcze wiecie, coś jedzonka sobie zjedzą i też pójdą spać, chyba że chcecie sobie iść jeszcze popływać, to wiecie. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Piszcie koniecznie, co myślicie o domie. O tym, że wybrałam to miasto, a nie jakieś inne. Także zapraszam na mojego Twittera, link w opisie i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!